Dzisiaj w ten piękny grudniowy dzień, w ostatni dzień roku, pobielimy drzewka. To jest dobry termin, ponieważ bielimy drzewka właśnie na przełomie grudnia, stycznia, w listopadzie mogliśmy to zrobić. Jest to zabieg bardzo ważny. Wydawałoby się, że może wapno powoduje, że jakieś szkodniki obumierają, że drzewka stają się bardziej odporne. Nie, tutaj chodzi o to, żeby wyposażyć drzewka w umiejętność nieulegania fałszywej informacji, jaką jest sygnał, że jest ciepło i że można rozpocząć już wzrost, że te soki wszystkie w drzewkach mogą zacząć krążyć. Żeby pobielić te drzewka, wybieramy taki dzień jak chociażby dzisiaj, kiedy jest plusowa temperatura, kiedy nie ma zapowiedzi deszczu. I najpierw zaczynamy od przygotowania wapna. Wapno można w wielu sklepach kupić. Tutaj mamy dwa kilo wapna, więc na to dwa kilo maksymalnie damy sześć litrów wody, bo wapno powinno być gęste, mieć taką konsystencję śmietany. Jeżeli zdarzyłoby się tak, że będzie padał deszcz któregoś z kolejnych dni, no to trzeba będzie tę czynność powtórzyć. Wszystkie owocowe drzewka bielimy, pnie, grube konary, również jeżeli chodzi o małe drzewka, o młode. Wszystkie wymagają takiej ochrony, ponieważ wszystkie mogą ulec złudzeniu, że przyszła wiosna. Trzeba to dobrze wymieszać. To jest tak, jakbyśmy chcieli ubrać drzewko w jakąś białą sukienkę. Jeżeli na przykład jest upał, to wtedy ludzie też lubią ubierać się w jakieś jasne ubrania, a nie w czarne, bo czarne, ciemne przyciąga słońce, powoduje, że bardziej się rozgrzewa ta materia. Natomiast jeżeli mamy jasne ubrania, jeżeli mamy białe ubrania, to wtedy mamy takie odczucie, że nie nagrzewamy się tak mocno. I dokładnie o to chodzi właśnie w bieleniu. O mróz i o ciepło, które może mieć miejsce zimą. Drzewka mają taką naturalną odporność na mróz w grudniu i w styczniu. Wtedy w ich pniach, konarach Jest mniejsze krążenie tych wszystkich soków. Można powiedzieć, że drzewko jest takie uśpione i czeka. Czeka, aż przyjdzie wiosna. Sygnałem do tego, że te soki życiowe mogą zacząć krążyć w drzewku, jest właśnie ciepło, słońce i wysoka temperatura. I tak się może zdarzyć, że na przykład właśnie w styczniu czy w lutym, bardziej w lutym, w marcu, słońce już zaczyna mocniej grzać i to słońce nagrzewa korę. Nagrzewa korę i wtedy jest to sygnał dla drzewka, że już te wszystkie soki mogą zacząć krążyć, że już idzie wiosna, można wypuszczać pączki i za chwilę listki. I ten sygnał drzewko otrzymuje w dzień. Ale w nocy przychodzi mróz. I co się dzieje? Wyobraźcie sobie taką eksplozję tych soków, które zaczynają tutaj krążyć w dzień, a potem nagle przychodzi mróz. I te soki, które są, ta woda, które tutaj, która tutaj się nagromadziła, ona nagle zamarza i powoduje pękanie. Pękanie kory, pękanie tutaj tych tkanek, które nie będą wtedy odporne na zimno i drzewko ulega zniszczeniu, przynajmniej jakaś jego część, co widać jest na przykład w postaci zgorzeli, takiej, takich popękanych, takiej popękanej kory. I teraz właśnie wapno, ten biały kolor, temu przeciwdziała. To już się dobrze rozpuściło. Pędzel naturalnie będzie potrzebny. I malujemy. Zwłaszcza jest to ważne, żeby malować od tej strony południowej, czyli od tej, gdzie jest dużo słońca, gdzie będzie dużo słońca. Na razie to jest takie jasne, ale jak wyschnie, będzie białe. Zresztą my tutaj dzisiaj troszeczkę posiedzimy, poczekamy, troszeczkę to przeschnie i pomalujemy jeszcze raz. Jeżeli taki zabieg bielenia drzewka chcielibyśmy zrobić w lutym czy w marcu, to już wtedy będzie to zabieg tylko estetyczny, to już wtedy nic nie da. Także grudzień czy styczeń, do połowy stycznia to jest ostatni dzwonek, żebyśmy mogli to zrobić i zabezpieczyć nasze drzewa przed tą fałszywą informacją, przed tym falstartem.
Zimno jest zagrażające życiu, również dla ludzi. Nie lubimy zimna. Ubieramy się wtedy odpowiednio. I to jest właśnie taki ubiór, ubiór dla tego drzewka. Więc jeżeli jeszcze nie pobieliliście swoich drzewek, to do dzieła, bo to jest, jest już ostatni dzwonek. O, chyba będę miała kurtkę do prania. To, co możemy jeszcze teraz zrobić dla drzewek, to pousuwać wszystkie mumie, jeżeli wcześniej nie zrobiliście tego. Teraz jest to fajnie i łatwo zrobić, bo nie ma liści. Te mumie, o widzicie, tutaj jest jabłuszko. One się, o, mocno się trzymają. One wszystkie muszą zostać usunięte z drzewek i wyniesione z działki. Tego w żaden sposób nie użyjemy do niczego. Tego się po prostu nie kompostuje. To się o, wyrzuca. Gdzie tu jeszcze mamy mumię? O, tu jest jeszcze. Oj, to jest bardzo sprytne urządzenie, które służy nie tylko do mumii, ale do zrywania też i owoców. No, teraz czy ja... A, spadła! Trzeba będzie ją włożyć do worka, do wiaderka. Można tę mumię spalić, ale nie wolno na działce. No, ognisk robić. No, chodź tu. Prawie, że wpadła do wiadra. Dobrze. Tu teraz. Super. No i tak przejdę wszystkie te drzewka i pousuwam mumię. Oj, udało się. Dobrze. I jeszcze jedna rzecz, którą możemy zrobić i powinniśmy zrobić przed bieleniem, to będzie usunięcie wilków. To możemy robić w dowolnym momencie, ale ja sobie to zrobię właśnie przed bieleniem drzewka. Potem wezmę drabinę i te wyżej wilki usunę, ale na razie tu, gdzie będzie malowane. O, tu jest takie... A, poszło.
Tu jest grubsze, to będzie potrzebny inny sekator. Tak staramy się to zrobić jak najbliżej pnia, żeby ta końcóweczka była jak najkrótsza. No, też się będzie wtedy lepiej malować, jak nie będzie tych gałązek niepotrzebnych. Dobrze, tu jest ok, tu jest ok. Dobra, tu jest grubsze, to już trzeba będzie wziąć taki sekator. Jeżeli jest coś na gałęziach, co nam się nie podoba, na przykład takie zielone skupiska, to warto jest w ogóle ten pień szczotką ryżową oczyścić, zwłaszcza tutaj w tych miejscach, gdzie mogą gromadzić się jakieś niepożądane dla naszego drzewka mikroby. To jest stara jabłonka, papierówka, która daje piękne i pyszne jabłuszka. Ona jest już leciwa, to jest staruszka. Ale właśnie nie chcemy jej usuwać, dlatego że już dzisiaj takich jabłek nie ma. Pysznych. O. Wszystko to, co się da tak zetrzeć, to można to zrobić. Trzeba na takie drzewko spojrzeć takim gospodarskim okiem. Dobrze. O. Widać, że ta jabłonka jest naprawdę mocno poraniona, zwłaszcza tutaj przy samym dole, więc trzeba ją będzie dobrze pomalować.
Ok. I malujemy, czyli chronimy tę jabłonkę przed fałszywymi informacjami, przed falstartem wiosennym. Chyba ja się będę nadawała do prania po tym malowaniu. Ależ dzisiaj jest ciepły dzień. Dzisiaj jest fajnie, w końcu można coś porobić na działce. Nie ma mrozu, jest trzynaście stopni w grudniu. Od czasu do czasu wychodzi słońce, więc spragnieni pracy działkowcy ruszają do pracy przy drzewkach. I właśnie tak wygląda drzewko pobiałkowane. Pomimo tego, że wydawało się, że wapno jest niebiałe, to gdy wyschnie jest białe. Ja teraz to pokażę, jeszcze to pomaluję jeszcze raz. Już wykorzystam to, że mam taką brudną kurtkę, no ale to coś za coś. No, nieraz trzeba się poświęcić i zrobić dodatkowe pranie. Czyli robimy jeszcze jedną rundę, a jutro przyjedziemy, sprawdzimy, czy nie trzeba będzie domalować, zwłaszcza gdyby padał deszcz. Trzeba to będzie powtórzyć, to jest ważne bardzo. Nikt nie lubi falstartu, również drzewa. I tak jak się popatrzy na korę na drzewach, to tutaj z tej strony zawsze jest największe słońce i rzeczywiście ta kora jest tutaj najbardziej popękana. Okej, dobrze.
Energia drzew jest bardzo silna i może realnie wpływać na nasze samopoczucie. Już sam spacer w lesie czy w parku podnosi naszą energię. A możemy nauczyć się jeszcze lepiej wykorzystywać energię drzew, także drzew na działce owocowych. Żebyśmy jednak mogli tę pozytywną energię od nich brać, to musimy zadbać także o ich zdrowie, o dobrą formę drzew. I to właśnie robimy teraz na działce.